To Famol! To Famol!
Pan
Siema widzowie, ja jestem Famol, a to jest Fortnite i będziemy sobie grali w Oszuści, który jest jakby trybem podobny do gry Among Us. To jest taka fajna gierka na telefon, i że jesteście takimi gościami
Famol.
przebranymi i tak.
Dlaczego ktoś mnie wyrzucił?
No, X M cię wyrzucił prawdopodobnie.
Dlaczego?
Nie wiem. Dobra. Więc w takim razie dostałem koronkę, więc możemy zrobić sobie oszuści. I jak, i kontynuując to, Among Us to taka gierka na telefon. Oczywiście na telefonie macie Among Us całkowicie za darmo, ale na Steamie lub na Epic Games musicie już niestety zapłacić, jak chcecie nagrać na kompie.
Wiem.
Nie, nie chcę hook drużyny, ja chcę oszuści.
No.
Dajcie wszyscy gotowość.
Ja mam.
Każdy może mieć własnego skina, jakiego chce.
Jeszcze coś.
Ja mam chyba.
Mm.
A nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Czyli przechodzimy do gry. Dobra, widzowie, jesteśmy i, i trochę spóźniliśmy się, dlatego że mieliśmy razem takie problemy techniczne, bo gra nie chciała, żebym dał gotowość.
No kto gra w Brawla?
Dobra.
No kto gra w Brawla?
Cześć, Dominik. Nie ja.
Siema.
O nie, <laughs> tylko nie Brawl Stars.
Nie dołącz.
Na pewno nie ja.
Nie lubię Brawl Stars.
Ja też nie. Ej, skoro...
Ja lubię nawet.
To jest
Wiecie czemu?
Brawl Stars jest nawet spoko.
najgorsza gra.
Kto lubi? Kto lubi w ogóle?
Brawl Stars jest spoko.
Wiecie czemu nie lubię Brawl Stars?
To jest dla lamusów.
Nieprawda, jak to nie ma w co grać, bo Fortnite mi się nudzi, to można w Brawla,
Czemu?
Przez Brawl Stars zniszczyłem swoje dwie telefony w drobny mak.
bo ten. A ja nie, bo ja nie mam takich raidów.
A jak?
Jednego złamałem, a drugiego rozwaliłem poprzez gwóźdź.
Ja you rage.
Jak gwóźdź?
No, tak samo może zniszczyć komputer y, przez Fortnite.
No rage, rage, rage i jeszcze raz.
Dobra widzowie, może rage'owałem, ale nie jestem jak ci
Agent, agent jestem, agent.
Ja agent.
rodzice od tych dzieciaków z Fortnite'a, że coś tam, coś tam na przykład nie chcą się uczyć lub za dużo spędzają czasu przy Fortnite i muszą im rozwalić sprzęty.
A ja agent. W Fortnite, właśnie przy Fortnite, nie przy Brawl Stars.
Dobra, muszę kamerę naprawić. A nie, muszę te diamenty pozbyć się.
Wykonaj zadanie, by wygrać. Przeprowadź...
O, dobra, już wiem, jak to robić.
Przeprowadź diagnozę burzy.
Dobra. Zasady są proste jak Among Us.
Do...
Ten kto zgłosi impostora, ten kto zgłosi impostora, wygrywa.
No kurde, kto zwołał naradę? Ja robiłem wyzwanie.
Ej, ja niechcący to zrobiłem.
To szkoda, że to nie jest jak,
Dobra,
Ja nie
że nie można tutaj
zrobiłem już.
wiem, kto jest impostorem.
ustawić jak w Among Us, że może być dwóch lub trzech impostorów.
Ja biorę na osobę, która zgłosiła.
Dobra.
Ja biorę na niego.
No.
Ale nie, bo ja niechcący to zrobiłem.
To jest impostorem.
Nie wiem. Ja myślę, że anonimowy. Albo gej?
Nie zgłaszajcie mnie, ja nic nie zrobiłem.
Albo
Ja taska robiłem.
Dobra.
Eee, kurde, nie wiem na kogo.
Ja zrobiłem, ja zrobi, ja zrobiłem na gumiaka.
Eee, kurde, nie wiem teraz na kogo.
Ja zrobiłem na ocean.
Ja taska robię.
Samo.
No to zagłosi na anonimowego.
No dobra, to nagłosuję na niego.
Dobra.
Ja na pierwszego.
Dobra. To X X dziewięć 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 odpada.
O dobra, pierwszy będzie wywalony ten, co zgłosił.
Chyba.
No nie zgłaszajcie mnie, bo ja nie
Nie, nic.
Jak nie?
jestem impostorem.
Ja też nie jestem impostorem.
Nikogo nie
Nikogo nie
Ja też nie jestem.
wyeliminował.
wyeliminowało. Nie.
Dlaczego gra mnie wskazała? Dobra, na razie znak nikt nie zginął.
No nie dać tej emotki, no proszę cię.
No, na razie jest spokój.
Ponoć jest tak... Ponoć jest tak, co jakiś...
Ja idę stąd.
Ponoć wiem, że co jakiś czas można być tym banankiem.
No tak.
No wiem, bananek.
Bananki są O P.
Ja byłem impostorem i jakieś trzydzieści sekund. To
Dobra.
Banan... Ej, chodźcie, jakby co to ja
taki był. Chyba.
Dobra, teraz muszę naprawić.
gram Renegade Raider.
Wybór. Bo jak wybór nie da się tego wyboru głupiego. Wybór lub.
O co chodzi?
Te pierniczek chce do nas dołączyć.
O.
Ciuch, knockout!
O. I.
Jest, wygrałem Renegade Raider.
I.
Jeb, jeb. I dziecko wali się.
U. O.
Dobra, kamery naprawione.
Ej, jak tu zrobić tego taska?
Dobra, muszę się jeszcze zalogować.
Zadanie wykonane. Jej.
E,
Wprowadź dane logowania. Jezu, co to za
Ja już dwa zrobiłem.
cztery, dziewięć, zero, T.
jakiś Arab. dwa,
Nie ma.
Dobra?
Dlaczego ja nie mogę kliknąć?
siedem,
Nie wiem.
Czekajcie, może usunę.
pięć,
Ty teraz względem.
zero, siedem, dwa.
osiem, zero.
O, jakieś lamy biegają.
Bądź z rzutem.
Witaj, agencie. Dobra, zrobiłem zadanie już.
Dobra.
Dobra.
Nowe zadanie, analizuj burzę.
Za
Usuń farbę z busa. No widać, że gracze w Fortnite.
Rozpocznij analizę.
sto milionów lat później. O.
Dobra.
Serio? Seriously? Miałem trochę zmyć. A kierowca się nie oskarży, że...
Dobra. Zadanie wykonane.
O, no to już wiemy, jak powstała tutaj zbroja ta misi. O R to jest chyba agencja, która kontroluje wyspę Fortnite.
Ja się zajmuję dla tasków. Ja się zajmuję robieniem tasków.
A ja wiem, kto jest.
E, kostka mroku.
No! Wiem, kto to jest. No nie, co za... Akurat ty...
Dobra.
Dlaczego akurat ty musiałeś to?
Task wykonany.
Czego to ty?
Aha, sześcian muszę rzucać.
Myślałem, to nie... Ja wiem, kto to.
Myślałem, że muszę tu posprzątać. A.
Ja też.
Zgłoście, zgłoście ten.
Aha, czyli taki eksperyment, no dobra.
Zgłoś...
Teraz
Czemu nikt jeszcze
Zgłoście mi...
idziemy sobie tam.
nie umarł?
No kurde, chciałem naprawić bus bojowy.
Bo to dobra, jest dobrze. Gumiak umarł. Ja też umarłem.
Kto jest impo? Kto jest impo?
Nie wiem
Ja
Ja nie jestem.
kto to.
nie jestem impo.
Co? Cz- Czterech impostorów. Dobra, kto jest kim?
Ja nie, ja nie jestem impo, ja robiłem taska, ja robiłem taska.
Ja wiem kto to, ale nie, nie można mówić.
Ja taska robiłem.
Ja na niego.
Famol, uwierz mi, ja robiłem taska.
Nie można mówić, niestety.
Dobra, więc głosuj na niego.
Famol, uwierz mi, ja taska robiłem.
To padł.
Famol, uwierz mi, ja taska robiłem.
To wypadnie.
No dobra, Ruby Shadow odpadnie.
Ja taska.
Dobra, to, to fajnie bardzo, bo to ona.
Ja taska robiłem, uwierz mi.
No, zobaczymy, czy naprawdę to jest antyagent, czy, czyli ten impostor, czy...
To ona. No to ona. No to ona.
Dobra, już po...
To jest
Zobaczmy.
Ja byłem.
impostor, to jest impostor.
Tak, to był antyagent.
Ja byłem.
Jest.
No wiem.
Kurde, strasznie.
Mówiłem, że to był ten. Bo zabił mnie.
Same winy się robi te, czasami.
No dobra, to koniec odcinka chyba.
No i zaginął. I to dobrze, bo to był anonimowy. Wiedziałem. To nie zabił.
Ja i tak wierzę X-Aimowi, bo widać, on czasami nie jest impostorem.
A to pytaj się, że to dostaje trzynaście
Ja tylko raz byłem.
No wiem.
Tylko raz byłem.
koła za
Tylko raz.
Bo ty, bo to ty najbardziej nie jesteś impostorem.
granie, za granie dwie minuty.
No jakoś nie mam farta do bycia impostorem. Nie wiem, o co chodzi.
No to lecimy do następnej gry.
Ja idę.
No dobra, jesteśmy. I zobaczymy, kto będzie impostorem może.
Dwa.
Który, który to ty, Famole? To ty, dobra.
No, ja jestem tym brikiem.
To cześć.
Kamerzysta na kanapkę.
To ty.
To nie.
Yeah, boy.
Jesteś, jesteś podejrzany. Masz okularki.
Nie jestem podejrzany.
Masz okularki.
No właśnie, masz okularki.
<laughs> Jak to się jest podejrzanym tym?
Sorry, Famol, nie było mnie, możemy pograć, dobra?
Jest podejrzany, bo ma okularki.
Okej. Dobra, ja już jestem tym dobrym, jak już.
No, okej, okej.
Jesteś dobry?
No chyba coś
Mam bez
Znać
ci
sensu.
oszusta, okej.
Um, okej, okej, okej,
Kurde, mogłem być impostorem.
No,
okej.
Ty jesteś anonimowy, jesteś znowu podejrzany.
Ja skina, by the way, na tego.
A już drugi raz to nie możesz, to...
ja biegnę do
Tutaj
To nie.
y, biura.
za pierwszym razem można znaleźć impostora.
Według mnie to jesteś ty.
Ja do biura biegnę.
O, ale smutny Michaś nie jest
To ty.
Ja idę do mojego wyzwania, które muszę
impostorem.
Ty.
zrobić.
Ej, smutny Michaś byłeś...
Dobra.
A nie, ty byłeś
Robię
Ty to ty jesteś.
impostorem przecież w rundzie.
moje wyzwanie. A co ja mam robić?
Dobra.
O, kolejne.
Co tu jeszcze? Włóż monetę.
Ej, będziecie mogli wygrać o skina.
No nie,
Poprzednicy.
<laughs> Ja gram na automacie.
tylko ja.
Czemu tylko ty?
Dobra. Zrobione jedno wyzwanie, zajebiście.
No bo ja i jakaś jeszcze osoba.
Dobra, robimy kolejne.
A jutro ci i tak mogę wysłać.
Wygrałem.
Ale jutro może, ale jutro może nie być plażowej wiedźmy.
Nie wygrałeś.
Dzisiaj i jutro będziesz mógł nawet mieć. Że dzisiaj będziesz wylosowany, a jutro i tak ci też kupię.
No.
No ale skąd wiesz, że jutro będzie plażowa wiedźma?
Raczej będzie.
Essa, dobra.
A to muszę naprawić?
Ale skąd wiesz, że jutro może nie być Galaksji i jej malowania?
Zrobiłem. Fajnie, fajnie.
Dobra, aha, musiałem sobie <laughs> młotkiem naprawić.
Ja zaraz do...
Bo ja chciałem Galaksji malowanie
Wielkim ba ba
Zaraz do
i
hammerem.
busa idę.
plażową wiedźmę.
Dobra, co to?
Wiesz?
Zbierz raport, dobra, mamy raporcik.
Halo?
No jo.
Żyjesz?
Ja żyję cały czas. Ja cały czas jestem...
A ja mówię do niego. Galaksji
Okej.
Dobra, pizza.
plażową wiedźmę, ok?
Cztery pizze? Nie. To, to.
A ja wiem, kto jest czysty
Mam wtedy
A to jest.
na pewno.
jednego skina.
To.
Ja jestem czysty.
Kurczak. To.
<laughs> Bo się umyłeś.
Nie. To. Nie to.
No, no tak, bo przecież się umyłeś.
To. Znowu. Trzy, dwa, jeden.
A jaki masz niby być brudny?
Psycha, dobra.
Wybierz.
Zajebisty. Zrobione wyzwanie. Yy, kolejne wyzwanie. Dobra.
Pojedynek taneczny.
Zamawiamy. Yy, hamburgery. Największy. Nie.
To by było razem tysiąc...
Mały. Nie.
tysiąc
Dobra, zablokowałem
Najmniejszy.
siedemset, bo
Średni.
automat.
Dobra.
plażowa wiedźma plus...
Średni. Frytki.
Plus kosmiczny zwiadowca to tysiąc siedemset.
Według mnie to jest takim...
Luwa.
Kurde, gdzie ja idę?
Stejki.
Dobra, kolejny.
W sumie to jest Among Us, ale jak chcecie, widzowie, żebym nagrał Among Us, bo mam Among Us od Epic Games za darmo, to dajcie znać w komentarzach lub zostawcie łapkę w górę.
No mogę!
To wtedy będę wiedział, że wam się odcinek podoba i chcecie więcej odcinków ode mnie.
A co tu ma?
Siema widzowie.
Nie, nie chciałem chciałem jeden.
Profę kalinowe, profę
Dobra, gdzie muszę dostarczyć?
A jaki masz
pierniczek.
Tu muszę dostarczyć.
kanał? To cię mogę dać suba. Jaki masz kanał?
Ale tu musisz dostarczyć.
Po co mnie zapraszasz?
No bo chcę z tobą pograć.
Yeah, boy.
Dobra.
A ja nie chcę na to grać.
No, ale weź.
Co on tak się czai? Dobra.
Ale ten pakiet jest fajny.
Jeszcze zwycięstwo. Zrobiłem wszystkie.
Wygraliśmy?
Zadania wykonane.
Czy my zrobiliśmy questy?
Ja zrobię.
Tak, wszystkie questy.
Powiedzieć wam coś?
Dobra, kto był impostorem?
Mój stary.
Olsen.
Doktor Sloan był oszustem.
Tak ja, tak ja
Widziałem, bo miał
No nie.
byłem, ale ryba mówiła, że ja jestem, bo jestem podejrzany, bo jestem w okularach.
okularki. No. A bo wiesz dlaczego wy...
To jest głupie.
A wiesz dlaczego wygraliśmy?
Taki nieładny zbieracz.
Bo zrobiłem, bo zrobiłem cały pasek.
Bo ptaszki. Ja też zrobiłem wszystkie.
To dobrze.
Famol, chodź na składy.
Wygraliśmy.
A my... Dobra, lecimy do następnej gry.
Wiadomo kto jest.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, widzowie, zaczynamy. Let's go! I zobaczmy, kto będzie impostorem.
No nie.
No nie, nie jestem impostorem.
Okej. Okej. No okej.
Ja też nie.
Okej, ja też nie.
Przecież się oszusta.
Y, gdzie to? Tutaj.
Dobra, robię
Dobra, to
Okej, trzeba
wyzwania.
Dobre, dobre jest to, że taka mapka jest na samym dole i widać,
ja zrobię.
Dobra, to jest fajne.
gdzie mogą być misje, bo ja nie
taska trzeba
Pierwsze,
ogarniałem na samym początku.
zrobić.
drugie, trzecie, a to dobra. Już pierwsze wykonane wyzwanie, bardzo łatwe.
Okej, tylko na pewno ktoś będzie mi przeszkadzać robić bardzo fajnego taska.
Yy, niech będzie pizza. Niech będzie to.
Piesek!
Zaraz skończyło się? Ser.
No dobra, kolejna.
Dobra, lecimy tu.
Zadanie
No.
O, ja wiem, kto już jest tu jest.
wykonane, nakarmią pieska.
Psycho. Czosnek.
Idę zanieść.
A gdzie to? Ma.
Dobra.
Czekoladowa bryza.
Tu.
Zamów.
Tu.
Dobra.
Tu. Tu. A.
Ja chciałem tym młotkiem przywalić impostorowi.
Dobra. Kolejna.
Już wiem kto, ja wiem kto jest.
Nie mówimy, nie mówimy teraz.
No wie...
Nie
Teraz
Idę zjeść.
Ja nie
mówimy, nie
o tej porze nie mówimy.
jestem.
mówimy. Nie mówimy.
Ja robię taski. No się zgubiłem,
O, to no...
O, to już nie.
bo chciałem zrobić taski.
No nie no.
No nie. Ja jeszcze robiłem zadanie.
Y, ja nie wiem, kto jest tym.
A ile osób zginęło? Jedna?
Nie wiem, ale
Tak,
No
ja nie wiem.
jedno.
jedno.
Ja
Nie
Ja nie wiem.
myślę,
wiem,
A jedna.
że
To gumiak, widziałem jak gumiak go zabił.
kim jest.
Poważnie.
A właśnie kłamiesz w tym momencie, bo ja robię...
Nie, to gumiak, naprawdę, uwierzcie mi, to był gumiak.
Gumiak, gumiak.
Ja dobra, na gumiaka, ja na gumiaka.
to jest pier...
Ja, ja, nie, to
Tak, gumiak.
Piernicze.
Nieprawda!
nie ja.
Ja na gumiaka.
To nie ja. To gumiek, to gumiek, mówim.
To Farmol, Farmol,
Piernicze.
Nie.
uwierzcie mi, to Farmol, to
Farmol, farmol.
Gumiek.
Farmol, to był Farmol.
Gumiak, widziałem jak
Farmol, famol.
To nie ja byłem.
wentowałeś w szybach wentylacyjnych.
Tak, to, że ty tam widziałeś swoje
Nie da się wentować.
<gasps>
to twoja wina.
To był agent.
To famol, famol.
Nie.
Nie? Nie?
To ty, to ty, to ty, to ty.
To nie ja.
To famol, famol.
Naprawdę, nie jestem impostorem.
To czemu kłamałeś?
Musicie mi to uwierzyć.
Każdy może się pomylić.
Famol to famol, mówim.
Dobra, robię.
Famol.
No nie no.
Nie jestem impostorem, naprawdę, musicie mi uwierzyć.
No
Mogę do ciebie mówić farmol?
To czemu jak
piernicze.
To on mnie niepotrzebnie zgłosił.
skoczyłeś na mnie?
To jest
Pierniczek, pierniczek, naprawdę, to on zabił tych dwóch.
X, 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 X. To jest X. Coś tam.
Musicie uwierzyć, ale to pierniczek.
Pierniczek, na piernika biorę.
To nie ja.
Oszust. Oszust.
Pierniczek jest impostorem, serio.
Pierniczka.
Nie.
No niestety pierniczek.
Pierniczek ma tysiąc głosów, zostaniesz
Wszyscy na pierniczka.
Okej, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie.
wykopany.
Prawie wszyscy.
Brawo wy, no.
Zobaczcie, zobaczcie.
No przecież mówimy, kto to był.
Marsz do dziury.
Agent? Ale
Dobra.
Nie, nie był.
to był agent, famol.
Ej, ja, ja cały czas próbuję zrobić zadanie, a ciągle wy zgłasza.
Szybko, szybko do wysłania.
Mówiłem wam, że jestem agentem.
Ja też mówię, że to nie ja byłem.
Czekaj, muszę zrobić to.
No nie.
Farmol.
Możecie...
No kurde, banany.
No nie!
Bananosita!
Banan.
Okej, ja wi... to jest...
W sklepie banano.
Uciekajcie od siebie lepiej.
Nie.
Dobra, zrobiłem questa.
Tu ktoś biegnie. Uciekaj! Banan uciekaj.
Yy, banan mnie zabił, banan mnie zabił jakiś.
Banany.
Ha, i co? Trzeba było nie głosować na pierniczka w rolę.
O, ale Kidos. To za Kidos mnie zabił. Gumiak, Gumiak to jest y, impostor.
O, coś nie żyje.
Gumiak to impostor
Hmm.
Widzimy, że coś nie żyje.
jakby co. Gumiak to impostor.
Jak ja nie żyję.
Ale Gumiak to impostor.
Chodź.
Pingu, dobra, tak, to ja.
To Pingu, Pingu jest impostorem. Uwierzcie mi.
Nie!
Jonesy, nie, Jonesy, Jonesy.
Pingu.
John...
To jest fany, to jest, to jest
Famol, famol.
Na Jonesiego.
fanol, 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 fanol.
Nie, nie. To co, ocen, ocen.
To jest fanol, fanol,
Famol, famol, famol,
Doktor Sloan jest impostorem, widziałem,
fanol,
famol,
jak
fanol,
famol, famol, to famol, famol.
szybowała. Nie.
fanol.
Naprawdę.
Wszyscy famol, wszyscy famol.
Mam.
No i nikogo nie wyrzucili. To jest dobre
Ja by, ja, ja fanola zrobiłam.
Ja famol, famol, myślę, że famol.
Nie, mogłem w ogóle fanola. Bo on nie mógł być dwa razy przecież.
Musi, to jest famol!
Wiem.
Ale
Z...
Uciekam ciebie stąd.
martwi, nie mu- martwi się nie odzywają.
Famol, ja widzę, co ty robisz.
Farma, ale ty wiesz, że ty możesz na spawnie kampić.
O, mam łutek.
Ała, bijesz mnie młotkiem niepotrzebnie.
Ty nie jesteś.
To famol! To famol!
An...
To famol, famol! Wszyscy to famol, to famol! Uciekaj! Nie, to famol!
Za późno!
Nie.
Ha, wy małe gnoki! Myśleliście, że uda wam się na poważnie? Nic z tych rzeczy! <laughs>
O ty.
Dlaczego? Widzi, mówiłem,
A ja wiedziałem, że to ty, bo ty na początku zacząłeś od razu na mnie.
A ja myślałem, że to Jonesy.
mówiłem wam, mówiłem wam, to famol, a wy?
Ale...
A wy?
Ale
Ale to było zarąbiste. Być impostorem.
Ale ja zrobiłem na fanola.
YouTuber to, YouTuber to oczywiście to nie on.
Ludzie musieli być naiwni, żeby to zrobić.
To YouTuber.
Ale to było na tyle, moi widzowie.
No.
Zostawcie łapkę w górę i subika, bo jak nie, to przyjdzie impostor i wbije wam w nóż w plecy. <laughs> Dobra, żartuję. Więc zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. A liście subskrybentów dziękuję, komentarze dnia dziękuję i zostaw subika, jeśli chcesz się zostać, zos znaczy jak chcesz się po, jeśli chcesz się pojawić na końcu mojego odcinka w liście subskrybentów. Trzymajcie się i cześć, elo!